Budżet obywatelski jest jednym z najlepszych pomysłów na udział, pomysłów magistratu na udział mieszkańców miasta w życiu publicznym. To właśnie z inicjatywy prezydenta, za zgodą radnych, został ten pomysł zrealizowany. Idea przyświecała temu taka, że nie co 5 lat mieszkańcy decydują w wyborach, a później radni decydują o tym, co powstanie w mieście, tylko rok rocznie na podstawie określonego budżetu zostają przedstawione, zostają później przyjęte projekty w ramach tego budżetu obywatelskiego. To jest realny wpływ, który widzimy zresztą na każdym kroku. Widzimy parki kieszonkowe i inne inwestycje, które zostały już zrealizowane w poprzednich edycjach. Budżet obywatelski cieszy się coraz większą popularnością. Z roku na rok pula pieniędzy przeznaczona na niego wzrasta. W tamtym roku były 4 miliony, w tym roku są 4 miliony 300 tysięcy złotych. To jest ogromna pula pieniędzy, która będzie zagospodarowana w trzech sektorach. W związku z tak dużym zainteresowaniem postanowiliśmy stworzyć taką inicjatywę trzech projektów, które nazywaliśmy Młodzieżowym Budżetem Obywatelskim. Ten Młodzieżowy Budżet Obywatelski to są trzy najbardziej potrzebne młodym ludziom, czy najbardziej zbliżone do młodych ludzi problemy, które właśnie tutaj mamy, na które tutaj mamy rozwiązania. Pierwsza z nich to są zielone przystanki, czyli wyczerpuje temat ekologii i zielonego miasta. Druga z nich, czyli projekt numer 24, to jest hamaki miejskie, to jest podnoszenie poziomu rekreacji w naszym mieście i w ośrodków rekreacji. I ostatni z tych projektów, numer 25, to jest energia w zasięgu. To jest jedna z koncepcji w Smart Cities, czyli inteligentnego miasta, w którym mieszkańcy, w tym szczególnie młodzi, którzy przyjeżdżają do miasta, a mamy takich uczniów 13,5 tysiąca, będą mogli doładować swój własny telefon. Ja poproszę teraz o zabranie głosu pana przewodniczącego Krystiana Łuczaka, który bardzo aktywnie nas w tym wspiera.
Fantastyczna młodzież tutaj za moimi plecami, która bierze na siebie odpowiedzialność tego, w jaki sposób to nasze miasto zmieniać, bo to przecież wszyscy wiemy, że jest bardzo dobre miejsce do życia, ale wymaga pewnych zmian. I to właśnie ci młodzi ludzie, to oni kreują, podają pomysły, które chcemy wszyscy wspólnie realizować. Dlatego jestem im niezmiernie wdzięczni, że to właśnie oni są przykładem tego, czego zawsze oczekujemy, czyli rozpowszechniania idei samorządowej, brania spraw w swoje ręce, partycypacji w tym, co się dzieje, kształtowania przestrzeni, która nas otacza, przestrzeni, w której ci młodzi ludzie, miejmy nadzieję, że zechcą zostać, zechcą sobie tutaj właśnie ułożyć życie, że ci Młodzi ludzie, którzy naprawdę nie pozostawiają niczego przypadkowi, tylko sami starają się to zmieniać. Oni są bardzo aktywni w naszym mieście, za co jesteśmy im wdzięczni. Już w szkołach ponadpodstawowych, czy też na studiach, to właśnie oni wzajemnie decydują o tym, jak będzie wyglądało nasze miasto i przyszłość w tym mieście. Pamiętajmy o tym, bo to właśnie oni zdecydują o tym, jak będzie nam się żyło i każdemu kolejnemu pokoleniu w naszym przecież naprawdę fantastycznym Włocławku.
A chciałabym opowiedzieć o projekcie numer 3, czyli projekcie Zielonych Przystanków. To jest projekt, który zakłada stworzenie dwóch, a właściwie nawet trzech zielonych przystanków w naszym mieście, w newralgicznych punktach, w których wiele osób codziennie jeździ do pracy, czy młodzież jeździ do szkoły. Będzie dużo przyjemniej czekać na ten autobus w zielonym, przyjaznym otoczeniu, w którym będzie można się zrelaksować przed podróżą. I te zielone przystanki znajdą się przy ulicy Okrzei, przy dworcu centralnym i centrum przesiadkowym po drugiej stronie oraz przy ulicy Promiennej, skąd wiele osób dojeżdża do pracy czy to do szkoły. To będzie, jeśli ten projekt uda się zrealizować, będzie to coś, co na pewno uprzyjemni czekanie mieszkańcom Włocławka na autobus. Będzie to przyjemnym, zielonym miejscem, w którym będzie można na chwilę sobie usiąść, zrelaksować się i poczuć klimat natury.
Kolejnym projektem zaproponowanym przez młodzież jest projekt numer 24, czyli hamaki miejskie. Będą one zlokalizowane na włocławskich bulwarach nad Wisłą. Pomysł jest lekko zaczerpnięty z naszej stolicy, z Warszawy, gdzie takie hamaki są naprawdę świetnym rozwiązaniem. Młodzież w wakacje często nie ma gdzie się podziać, a takie hamaki naprawdę świetnie się do tego sprawdzą.
Będzie ich 10 zamontowane na bulwarach imienia Józefa Piłsudskiego. Co ważne, będą one dwuosobowe i zamontowane nisko, dzięki czemu rodzice będą mogli z nich korzystać razem z dziećmi.
Jest to pierwszy taki projekt u nas, takich hamaków nie ma i myślę, że w okolicy też takich nie ma, dopiero Warszawa takie posiada, także myślę, że jest to świetne rozwiązanie, szczególnie dla młodzieży.
Następnym projektem, o którym chcemy opowiedzieć, jest to Energia w zasięgu i ten projekt nosi numer 25. Chcemy umieścić słupek elektryczny do ładowania urządzeń elektrycznych USB oraz indukcyjny, który będzie również wyposażony w hotspot. Dzięki temu będziemy mogli w centrum miasta, dokładnie na Placu Grodzkim, podładować swój telefon czy laptop oraz mieć dostęp do internetu, co umożliwi właśnie pracę oraz naukę właśnie w otwartej przestrzeni, która jest bardziej przyjazna, zielona oraz w razie sytuacji kryzysowych na przykład wezwanie pomocy. Więc zachęcamy do głosowania naszych projektów. Są one przemyślane dla całej społeczności włocławskiej, nie tylko dla młodzieży. Młodzież myśli o całym Włocławku.